Cześć kochani, Dzień Dziadka i Babci już niedługo, także chciałabym Was zaprosić na inspirację z tej okazji. Wykonamy razem takie oto rameczki na Dzień Babci i na Dzień Dziadka jako prezent idealny, jak znalazł. Zapraszam na film. Ok, będziemy potrzebować bazy. Bazy przychodzą do nas w dwóch częściach, czyli spodnia część, którą możemy wykorzystać pod layout bądź pod wydrukować po prostu całe zdjęcie. I z tej części, której jest napisane dla babci bądź dla dziadka. Można by było z tego nie korzystać i zrobić tylko rameczkę w ten sposób, ale mi się to bardzo przyda. Będę pokazywała Wam dwa warianty, jak to zrobić. Także tak jak mówiłam, przychodzi to w surowej wersji. Będziemy potrzebować primera, białej farby, albo przezroczystego, albo białego. Do tego będziemy potrzebować papieru skrapowego. Najprawdopodobniej ja użyję tego, ale nie jestem jeszcze do końca pewna. Elementy do wycinania, tutaj już mamy przygotowane elementy wycięte. Kwiaty różnego rozmiaru i różnego rodzaju do przyklejenia tutaj na te jakieś gałązki. Klej oczywiście. I to wszystko tak na dobrą sprawę. To co? To chyba zaczynamy. Jak to w życiu bywa, ja już przyszłam do Was z pomalowanym elementem. Tak prezentuje się pomalowane. Ale słuchajcie, tym razem nie malowałam tego białym gesso plus farbą, tylko wykorzystałam, proszę się nie śmiać, ale to jest patent zapożyczony, znaczy ja go kiedyś używałam, ale normalnie zapożyczyłam go od Ani z Ania Tworzy. Ta da da da! Farba Duluxa. Ja miałam na stanie okruch lodu, który jest taki lekko szary i do tego się idealnie sprawdziło, także można korzystać. Zobaczcie, jak ładnie jest pokryta. Ma bardzo fajną taką kredową warstwę. Idealnie pokryło za drugim razem, więc nie trzeba było ani gessować, ani dawać primera, ani nie trzeba było pomalować tego farbą. Ja to potem jeszcze przetrę woskiem. Jeszcze nie wiem, którym. Ma być może albo tym, albo tym woskiem jeszcze to przetrę, także to będzie nam potrzebne. I jeszcze najprawdopodobniej będę używać tych tekturek, bo będę, a bądź tych, dlatego że będę robić layout, więc tu jak będę robić kompozycję, to będzie mi pasować.
Jeśli chodzi o patent, to tak, jedna z elementów, bo muszę ich zrobić cztery, także jedna będzie dla jednych dziadków, jednej babci. Będę robić layout, czyli będę miała kompozycję tutaj z papieru i kompozycję tu w samym środku i napis będzie tak jakby tylko i wyłącznie dodatkiem. A w wersji drugiej będę robić na takiej zasadzie, że na całej tej bazie wydrukuję zdjęcie i nakleję sobie to zdjęcie i ozdabiać będę tylko i wyłącznie rameczkę. Tu rameczkę będę tylko ozdabiać, tak że jeżeli przyłożę już to, to kwiaty bądź różne elementy, które będę dokładać, będą na ramce. Nie tak jak tu w tym przypadku w środku, tylko na rameczce. Także mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. I co? Działamy. Ok, ja już mam przygotowane i pomalowane te rameczki. Do tego pomalowałam sobie jedną bazę. Drugiej nie malowałam, bo już wkleiłam sobie na niej zdjęcie. Wydrukowałam je w formacie A4 i potem przycięłam i zaraz Wam powiem dokładnie, ile w ogóle ta ramka ma szerokości. 20 na 20. To sobie na razie odkładam. W tym wypadku będzie to rameczka dla babci, więc na razie to zabieram. Zostawiam. Będzie to na takiej zasadzie, że ja to przykleję do siebie. Tu mam już usztywnioną część, to przyklejam i dam tylko i wyłącznie gdzie niegdzie kompozycję kwiatową. Do sklejenia rameczki do zdjęcia wykorzystałam Magic, także bardzo szybko to złapało, przytrzymałam leciutko klipsami i taki mamy fajny efekt na gotowo. Zostawiamy to do wyschnięcia i do oklejenia kwiata. Teraz zaczynamy z drugą wersją. Ta wersja będzie polegała na zrobieniu mini layoutu na tej HDF bazowej 20 na 20. Budujemy naokoło kompozycję i potem przyłożymy zwykłą tą przednią częścią. Do tego będę potrzebowała kilka elementów, które zostały z poprzednich prac, tekturki, elementy do wycięcia. Pamiętajcie, żeby nie wyrzucić tej środkowej części, bo nam się jeszcze przyda. Ja, żeby było mi wygodniej, przecinam w kilku częściach rozetę i liście, narożniki w tym wypadku, po to, żeby mi tworzyły kompozycję. Jako tło jeszcze użyję, do zrobienia tła użyję maski z napisami, przepuszczę przez nie tusz, w tym wypadku Archival Ink, w różnych miejscach po to, żeby nam tworzyły tak jakby głębie.
Do kompozycji użyję, tak jak wcześniej Wam mówiłam, elementów, które pozostały z poprzednich prac. Tutaj postrzępię je lekko nożyczkami po to, żeby uzyskać taką głębię. W tym wypadku trochę zdjęcie nie pasowało mi do kolorystyki, więc je wymieniłam. Także sprawdzam mniej więcej kompozycję, czy będzie w porządku. Mieści nam się, więc zaczynam kolorować przednią część przy użyciu tego samego tuszu. W tym wypadku, tak jak mówię, Archival Ink. Do tego najprawdopodobniej użyję jeszcze wosku Turquoise Satin. Ale to tak potem, żeby dodać blasku. Tworzymy kompozycję, dodajemy przecięte rozetki wcześniej, troszkę taśmy dwustronnej, żeby podnieść tą kompozycję i zachować głębię, żeby nie było to wszystko takie płaskie. I do tego jakieś elementy do wycinania. Tworzymy całą kompozycję tak, żebyśmy byli z tego zadowoleni. O tak. Kompozycja jest, z tą kompozycją możemy na tyle się pobawić, że ona, jeżeli będzie nam wystawać, i tak będzie tworzyła bardzo ładną całość. Pamiętajcie, że to jest tak jakby layout, który jest zamknięty w ramce. Możecie się bawić przy nim tak samo jak przy zwykłym layoutie 30 na 30. I ja tutaj bardzo często używam kompozycji kwiatowych, które wycinam z arkusza papieru, niekoniecznie z arkusza dodatków. Te kompozycje kwiatowe też są bardzo fajne, więc spokojnie można ich użyć. U nas, w moim przypadku bardzo często wykorzystuję tasiemki nieciuszki. W tym wypadku jest to róż i lekki błękit. Także kompozycje z dużą ilością elementów tworzą trójwymiarowość i w tym wypadku właśnie o to nam chodziło. Przyjdę do Was, jak rameczkę skończymy. Tak wygląda już woskowana rameczka, skończona. Dodam jeszcze kwiaty. Tak wygląda pierwsza.
Tak prezentują się obie rameczki. To jest ta pierwsza, którą robiłyśmy jako całe zdjęcie i tylko kompozycje kwiatowe tutaj zostały dodane. A to jest skończona druga, przeciągnięta tutaj woskiem. Ta jest pociągnięta woskiem Rose Gold, a ta jest pociągnięta woskiem dokładnie tym.
Opal Magic Turquoise Satin. Także tak się prezentują obie, a że Marysia ma dwóch dziadków i dwie babcie, to do kompletu powstały również takie. Także mamy 4 rameczki. Nie obejmie mi się w kadrze, no ale dobra. Mamy 4 rameczki dla babci i dla dziadka na prezent. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał. I zapraszam do zaglądania na nasz agateriowy blog i oczywiście do subskrybowania kanału. Buziaki, kochani.